Cześć, pod ostatnim filmem z żywienia udało Wam się dobić ponad 600 łapek w górę, za co oczywiście bardzo Wam dziękuję. Dzisiaj wrzucam kolejny filmik z żywienia, niestety z dosyć dużym opóźnieniem. Ogólnie zostały nam jeszcze dwa odcinki dotyczące żywienia królików. Także jeżeli uda Wam się dobić pod tym filmem 300 łapek w górę, to w sobotę wrzucam przedostatni filmik z żywienia. Ok, przejdźmy teraz do głównej tematyki filmu. A dzisiaj przedstawię Wam 6 ziół, które spokojnie możecie podawać królikom. Zacznijmy od oregano. Oregano ma działanie kokcydiobójcze, także w pewnym stopniu może ochronić królika przed kokcydiozą. Oregano jest też składnikiem różnych dodatków paszowych dla królików, m.in. czosnek i oregano, który zapobiega zaburzeniom trawiennym. Melisa w odpowiednich ilościach poprawia trawienie u królików. Mięta również wpływa na poprawienie trawienia u królików. Można z niej robić wywary i podawać ją królikom do picia. Bazylię można podawać dla urozmaicenia diety królika. Pokrzywa również podawana dla urozmaicenia diety królika. Słyszałem też, że można z niej robić wywary. No i na końcu jako szósty jest majeranek, również podawany dla urozmaicenia diety. Wszystkie rośliny, które wymieniłem w dzisiejszym filmiku, można podawać świeże oraz suszone. Fajnie robić z nich mieszanki, na przykład niewielką ilość ususzonych ziół zmieszać z sianem, no i oczywiście podać królikom. Pamiętajcie, aby nie przesadzać i podawać zioła w małych ilościach, tak aby królik mógł je spokojnie zjeść i na przykład nie wdeptywać w ściółkę. Jeszcze na koniec filmiku mam dla Was taką małą informację. Postanowiłem, że zorganizuję dla Was konkurs, a nawet kilka konkursów związanych z fanartami. Będzie to polegało na tym, że wysyłacie do mnie fanarty. Po uzbieraniu większej ilości będę wybierał 5 najlepszych prac. No i oczywiście autorzy będą nagrodzeni. Cały regulamin konkursu oraz adres, na który możecie wysyłać fanarty, znajdziecie na mojej grupie na Facebooku. Link oczywiście w opisie. Fanarty możecie wysyłać od poniedziałku, także czekam na pierwsze prace. Ja się z wami żegnam. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach. Trzymajcie się, cześć.
They wanna rush in, cause a stampede. No handles flying like a banshee. They use cheat codes, but we don't cheat though. No cliff.